O, witamy. osiemnasta, nie? <laughs> Słuchajcie, wspaniały dzień. Dziś będzie vlogas kozacki, bo będzie kozacki odbiór samochodu. Ale spokojnie, jak nie lubisz motoryzacji, to nie uciekaj, bo tak jak obiecałem, będziemy te vlogi mocno tak rozszerzać, bo ja już wiem za bardzo, że jak jest temat motoryzacyjny, to nie robimy tak, że jedziemy tylko po te auto i tylko je oglądamy, bo jest też dużo ludzi, którzy mówią: Remo, ta motoryzacja jest słaba, nagrywaj coś jeszcze więcej i tak dalej. A więc to się właśnie dzieje. Vlog luźno-motoryzacyjny i tak będziemy zawsze nazywać. To słowo luźno będzie zawsze, dokładnie. Słuchajcie, jest u mnie rano, stwierdziłem, że idę na grzyby, chwilę, o jedenastej przyjeżdża rozmiar, a więc podzwonię trochę po biznesowych jakichś tam biznesowe rozmowy, o, odbędę. Jak to się mówi, sianko trzeba zarabiać. <laughs> No, a więc sianko pozarabiam trochę, po, popatrzę, czy jest grzyb, ale nie idę już do tego lasu. Jedziemy gdzieś, gdzieś, gdzieś indziej, bo tu nie ma sensu. No i co? No i będziemy czekać za rozmiarem, będziemy się chyba dobrze dzisiaj bawić. Tak myślę, że kurczę, niedługo jakiś nowy singielek, trzeba coś wypromować, żeby tą czołóweczkę zmienić, muzykę przynajmniej, nie? Kurczę, ale tak naprawdę mocno wypromowaliśmy numer z Arturem, który napisałem. E, no bo co tu dużo mówić, bo ta czołówka <laughs> została wyświetlona, no w sumie chyba, nie chcę was kłamać, ale jakby policzyć wszystkie wyświetlenia wszystkich vlogów, to chyba w granicach tam dwóch milionów by było wyświetleń czołówki, nie? A więc to naprawdę jest gruba akcja. A sam klip też zrobił z ponad sto pięćdziesiąt tysięcy, na Spotify'u to już w ogóle nuta zrobiła tam chyba ponad trzysta tysięcy czy czterysta, no fajnie, fajne. To są już takie liczby, gdzie już można powiedzieć, że już mój singiel do kogoś dotarł, ale teraz kolejny, to dopiero dotrze. Mm. Duch tego kanału ponad trzy miesiące temu, cztery miesiące temu prawie, e, był jeden. To mają być luźne vlogi, to ma być lifestyle, to ma być z życia wzięte i tak oto zostaje. Dlatego idziemy zobaczyć.
Kurwy pająk.
Ja pier... Uh! Nie może pająk, ale wiecie, ta pajęczyna. Dobra, zobaczcie, śmietnik wywożą. No i to jest z życia wzięte. Śmieci wywożą, wszystko wywożą. Gnój wywożą. To muszę ogarnąć. Dobra, zaraz ogarniemy. Zobaczymy, czy są jaja. Robicie jakieś jaja, czy se robicie jaja ze mnie se robicie? Tej kogut, ale ty jesteś wypierdek tej. Wszyscy... Kogut, ciebie się ktoś tu ma bać? <laughs> Jesteś jak Remo tej w kapeluszu metr sześćdziesiąt. Śpiąca królewna, ma... są jaja tam? Na bank są, bo zawsze jest w tym i w tym. Pokażesz mi?
Siemanko, siemanko. Dobra, później trzeba przyjść. Nie będziemy zawracać gitary. Nie będziemy zawracać dupy. <laughs> Vlogi motoryzacyjne będziemy zaczynać na przykład w kurniku. Albo będziemy zaczynać z pawiami. A w ogóle chodź, pokażę wam, ile kaczek jest. Trochę te se kawkę piją, siemanko. Patrzcie to, no ku... jest ogień, one śpią. Dobra, po cichu teraz wchodzimy. Po cichu. Zobaczymy, czy nam się uda ich nie obudzić. Jabadabadabadabadabada! Ale akcja! Już widzę te komentarze. Remo świr, Remo bandyta. No ale musiałem sobie zrobić frajdę, nie? Dziadek jakby to widział, to by mnie wydupcył z chaty na bank. By powiedział babcia, wynocha z nim. Zarząd kaczogrodu. Jarek! Ten, o Jaruś, nie, Jaruś na końcu. No dawaj! No, lecisz grubo. No. Tak tata go nazwał, Jaruś. Nie mam pojęcia czemu.
Nie wypuszczę ciebie z rąk. Będziemy latać całą noc.
Jedną rzecz zobaczyć.
Zabiorę ciebie na wakacje, które trwają cały rok.
Widzicie to? Nie wiem, jak to się wydarzyło. Tak jakby pies skoczył. Albo nie wiem. Idziemy kupić pastę Tempo. Zobaczymy, czy idzie to jakoś spolerować. Ręcznie. Bo fajnie by było, żeby się udało. Tym bardziej, że może będziemy auto zamieniać te na inne, ale o tym nie mogę powiedzieć jeszcze, bo to będzie znowu challenge. Mm, ale nie wiadomo jeszcze. To się wszystko rozstrzygnie niebawem. Głównie zależy od mojej żony. Czy jej się będzie podobała jazda innym samochodem bardziej niż tym. I wtedy jak się jej będzie podobała, wtedy będziemy wymieniać. Jeżeli się nie będzie podobała, nie wymieniamy. No i tyle. Ale oglądałem rano film Wardęgi o skamach. I powiem wam tak. Na końcu powiedział zajebiste słowa. Kurde, no teraz ich nie zacytuję, ale że jakby... No, że sam się określił, że jest, no można powiedzieć, takim wścibskim chamem na internecie, który gdzieś, wiecie, dąży do sprawiedliwości, nie? Tak w skrócie, kurde, bym musiał to zobaczyć, ale kto oglądał, wie, o co chodzi, nie? Tak mi się to spodobało, że po prostu, bo wiadomo, że on się uparł na nich, uwziął, można <laughs> powiedzieć, wszystkich, ale ma we wszystkim rację. I sam to powiedział wprost, no, że może dla innych to już być takie, wiecie, nie, że on już jest taki upierdliwy, ale on to powiedział wprost, że ja jestem upierdliwy i ja będę dążył do tego, żeby po prostu na internecie był spokój i kurde kozacko normalnie, nie? Mega, mega chłop, nie? Tak jak naprawdę, bo to powiem szczerze, bo myślę, że tu mnie z Sylwestrem bardzo dużo łączy, <laughs> ta szczerość. E, tak jak nie lubiłem gościa kiedyś, I naprawdę, to jeszcze było jak za czasów tam dawnych, jak jeszcze Mamiko była yy, trochę przez, można powiedzieć, Wardęgę wypromowana. I to takie, kurde, no czasy naprawdę zawiałe internetu, gdzieś tam zardzewiałe. Ale właśnie, ale no nie lubiłem gościa. Yy, I powiem szczerze, że on i, i zaczął podbijać moje serce, jak zaczął o tym wszystkim mówić, że był bez pokory, nie, że i tak dalej, i tak dalej, że świrował. I dostał tą drugą szansę teraz na YouTubie, na którą sam zapracował. Kurde, żeby to było jasne. Nikt mu nie pomógł w tym. Yy, To po prostu już wie o tym, że już nie można tak świrować, jak świrował wtedy, nie? Już się nie unosi, już się nie unosi pychą, jest dużo pokory w tym wszystkim. Masakra, naprawdę fajnie to się ogląda. Chłopak się zmienił w pień. I tak można powiedzieć, jakby z takiej, nie że go nie lubiłem, bo to źle powiedziałem. Ja nie mam nikogo, kogo nie lubię. Po prostu nie miałem jakiejś większej sympatii. O, to tak, kurde, wam powiem, że jest moim takim teraz z topowych youtuberów, które oglądam, których szanuję, których lubię. Kozak. I widzicie, to jest pokazane, że możesz wszystko zacząć jeszcze raz. Tytuł jakiejś tam z moich płyt, chyba cztery sezony temu. I to właśnie pokazuje, że można wszystko zacząć jeszcze raz. To jest niesamowite. Więc nie poddawajcie się, jak coś spierdolicie, tylko zróbcie to jeszcze raz lepiej. A to ci pojemny baktej. Jest. Syk. O to nam chodzi. I taka szmatka by się przydała. Dobra, do polerki z nubuku, ale nie widzę. Macie takie szmatki, takie z nubuku? Jakiekolwiek takie szmatki, żeby tą pastą tempo wypolerować.
Yy, już, już patrzę, bo właśnie mieliśmy takie w zestawach. Żeby tam są tylko coś.
O, dobra.
No, to myślę, że to by było okej, nie?
Super, dziękuję. Sonaksik, piękny. Jak się uda, to jest wtedy wasza kampania, bo jak się nie uda, to znaczy, że to jest skamem. Yy, a jak nie jest skamem i się uda, to dziesięć worku, worków karmy, nie? Ale sprawdźmy pierw. Kolistycznymi ruchami przy pomocy gąbki. Po krótkim czasie wypolerować suchą, czystą, winylową szmatką. Ok. Po krótkim czasie, a więc spoko. Dobra, teraz chwilę odczekamy. Jest naniesione. No i zobaczymy, czy się spoleruje. Dupa! Dupa, kochani. To musi chyba jak, jakaś maszyna zrobić, wiecie, takie te...
Na pewno nie umiem tego użyć przede wszystkim. A więc jeszcze sprawdzę z jakimiś fachowcami, a wy napiszcie w komentarzu, jak należy tego używać. Ale no, niestety to nie jest takie łatwe, że tak można to zrobić szybciutko. Bo jak widzicie, tu może widać, są takie trzy ryski. Tak trochę wygląda, jakby pies skoczył. Albo nie wiem co. Słuchajcie, jadę w ciemno do jakiegoś y, car detailingu w Luboniu. Telkowski czy jakoś. W ciemno jadę. Nie dzwonię. Podobno od dziewiątej otwierają. Wjedziemy incognito. Zobaczymy w ogóle, co na ten temat powiedzą. Szyja mnie boli, łeb mnie boli, ale jest pięknie. Bo jak się nie myśli o bólu, to tego ból, ten ból jest mniejszy, nie? Gorzej jak się na nim skupiamy. O, i, to, i dajemy takiej energii. O kurczę, ale boli mnie główka, ale, ale mnie szyjka boli, szyjka, szyjka. No boli. Pomyśl, jak Jezusa bolało. <laughs> I cię przestanie od razu, ziomuś, boleć. To znaczy nie przestanie, ale ten twój ból będzie taki mały. Jak sobie porównasz go. Albo spróbujesz wyobrazić. Zamknięte chyba, kochani. <laughs> Zamknięte, no ale dzwonimy. Jest telefon. Autodetaling Telkowski. A jest na Google napisane, że od dziewiątej. No ale wiadomo, Google może wszystko przekłamywać tu nam. Dobra, chyba trzeba szukać w pobliżu innego.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Dobra. Już wiemy, że jest lipa. Tu co jest? A dwa kilometry stąd. Otwarte. Goals Cards. Kilometr siedemset. No to jedziemy gdzie indziej. Armii Poznań. Gdzie to będzie? Sprawdzam. O, jest kozacko. Lecimy, kochani, do innego car detailingu. Ten niestety, jak widzicie, zamknięty tutaj. Brama zamknięta. Nie mam pojęcia, gdzie to jest, nie? Gdzieś tu jest zaznaczone. Tu mam takiego ziomka z balonami, zapytam się go. Idę do balonów. Patrzcie, tu jest za to zajebiście. Tu chcemy z rozmiarem kiedyś jakiś odcinek zrobić. Wylatujemy balonami w kosmos. <laughs> Nie, to już będzie taki odcinek typu cringe. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, no witamy.
Dzień dobry. Ja mam do was pytanie. Tak. Takie, tutaj gdzieś jest jakiś car detailing, jakaś myjnia samochodowa, mi tu zaznaczyło. Wiecie coś o tym?
Nie.
Kurczę.
Ale myjnia samochodowa?
No takie, że robią takie usługi mm, typu blacharsko-lakiernicze trochę.
To może o tego chodziło, ale go już nie ma tutaj.
No właśnie, może już coś nie wiem.
No, ale yy, nie ten.
No.
Nie polecałabym.
Okej. Mhm.
Nam samochód spierdzielił, nie wiem, czy nawet tam, bo car detailing to było tutaj ten.
No dobra. No. No, car detailing, coś takiego, gdzieś tu mi zaznaczyło na tym.
Mi się wydaje, może chodziło o tego.
Ale co mają robić?
Yy, no, takie wyprawki.
Blacharstwo jakieś.
To nie tu.
A mi się może ten, to, tego co nam samochody naprawiał, co kiedyś robił.
A, może Kamila
No.
A, może Kamila wyrzuciło.
wyrzuciło, jego już nie ma. No, dobra.
Dobra, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Na razie, cześć. Stwierdziłem, że, że już nie ma po drodze car detailingu, a więc jeszcze raz spróbuję po przejechać, bo mam po drodze de facto tylko i wyłącznie to, co było przed chwilą zamknięte, tego pana Telikowskiego. Tel, no wiecie, tam gdzie byliśmy przed sekundą. A więc zobaczymy, bo może faktycznie chwilę po dziewiątej otwiera, a więc zobaczymy, jak będzie otwarte, to wjedziemy. Tutaj tej osoby już nie było i to nie był car detailing, tylko to była jakaś naprawa samochodu. A my już de facto nie skorzystamy z grzybów. Jadę do chaty, zjem sobie jakieś drugie śniadanko i jedziemy po rozmiarka i powoli w stronę E, E, E. B M W. Zamknięte, Mila nam leci. To wszystko. Szkoda, fajną kampanię byśmy mogli zrobić jakiejś marce. Przez przypadek nie wyszło. Eee, a tak mamy trzy rysy nadal. <laughs> Dobra. Ale pyszne te drugie śniadanie. Mus jakiś taki jabłko, ale takie zielone. Dex mi pisze, znajdź na YouTube, jak Bedoes się z Filipkiem kłóci. Oglądałem to yy, daraz wczoraj na żywo. Mistrzostwo świata. <laughs> Tacy z nas komentatorzy. Po czterdziestce bierzemy kluczyka. Ale a propos właśnie tej akcji Filipka z Bedoesem, bo to jest fajna rzecz, żeby de, de facto lekko to skomentować. Może nie jak jakiś commentary. No wam powiem tak. <laughs> No, jestem zaskoczony w ogóle reakcją Bedoesa, nie? To znaczy czemu? No bo nie przypuszczałem, że poleci w taki sposób, nie? Na Filipka, nie? Że wiecie, no jednak mówić do kogokolwiek jesteś nikim jest średnio fajne, bo myślę, że każdy z nas jest tym, tym samym. Już nie chcę tutaj wchodzić w chrześcijaństwo i mówić, że nie wiem, dzieckiem Bożym i tak dalej. Ale wiecie, o co chodzi, no okej, ktoś może mieć mniejszą popularność, ktoś większą, ktoś może być mniej bogaty, bardziej bogaty i tak dalej, i tak dalej, ale każdy z nas jest takim samym człowiekiem, nie? I takie, wiecie, jesteś nikim, no to to jest przejaw braku pokory, no to jest przejaw pychy bezapelacyjnie.
I to mnie trochę zmartwiło, nie? Że po prostu, że, że Bedi w takim, w taki sposób gdzieś tam, oczywiście poniosły go emocje. On to zresztą od razu na Instastory powiedział. A w emocjach różne rzeczy się wydarzają, aczkolwiek musicie o tym pamiętać. Właśnie w tych emocjach wyrażają, wydarzają się zazwyczaj najszczersze rzeczy, nie? Bo jak jesteśmy poukładani i umiemy sobie przemyśleć, co powiedzieć, tak jak ja na przykład teraz przemyślałem to, co wczoraj widziałem na YouTubie, tak? No i, i łatwo mi jest ocenić teraz Bediego, nie? Kumacie, o co chodzi, to jest bezczelnie łatwe, eee, że, żeby powiedzieć, że mi się to mało podobało. Ale na żywo, w momencie, kiedy coś takiego się dzieje i wtedy trzeba umieć zareagować, to wtedy reaguje wasz charakter, wasza osobowość, nie mądrość. Absolutnie. Tylko to, jacy jesteście, nie? I wiecie, i, i tak jak mówię, jakbym nagle skonfrontował się z taką sytuacją, że ktoś by mnie tam zaczął obrażać, czy, czy, czy bym się czuł mało komfortowo, że ktoś by na mnie, wiecie, próbował naskoczyć, prawda, i tak dalej, to też mogłoby się okazać, że nagle ten fajny, yy, s, s, k, k, jakby to powiedzieć, yy, kreujący się na fajnego czterdziestolatka na YouTubie Remo, nagle się okazuje, że jest skurwielem niesamowitym, bo gościowi tak pocisnął, że prawie mu kurwa go zniszczył, nie? Właśnie, widzicie. I, i to o to chodzi, dlatego, dlatego jest to trudne i, i gdzieś faktycznie jestem nie tyle co zdziwiony, co może trochę taki, no zaskoczyło mnie, że Bedi w taki sposób zareagował, no bo śmiem twierdzić, że to jest właśnie, właśnie gdzieś tam on. Filipek zresztą nie lepiej, tak samo zaczął tam mu się odgrażać, nie, i tam coś i tak dalej. W ogóle cała ta kłótnia była no frustrująca. Myślę, że jak oni by się akurat widzieli yy, i to by było lanie, nie? To by się lali. Ale tak jak mówię, naj... co zakuło mnie najbardziej z tej rozmowy, to to, że jesteś nikim, to, że dzięki mnie teraz ty masz swoje jakieś tam pięć minut, nie? Dzięki mnie, czyli dzięki, wiecie, to też jest brzydko tak powiedzieć, że dzięki mnie jesteś wielki, nie? Dzięki mnie ja ci dałem, dlatego żyjesz, nie? No, to są wszystko takie te słabe rzeczy, które świadczą o braku pokory, o pysze jakby nie było. No i, i to jest tam nie do podważenia. Myślę, że jakikolwiek psycholog by to zaczął oceniać, to myślę, że w takim kierunku by mogła iść ocena tej rozmowy. A, a, a całość to kupa śmiechu, <laughs> nie? Kupa, kupa radości, widzicie, dla widzów, nie? To pożywka ogólnie, chodzi o tak, aż ten dymometr, <laughs> kurde, Boxdelowi tam wypierdolił poza skalę. Wszystko się zgadza. Myślę, że organizatorzy Fejmu <laughs> najbardziej zadowoleni po takiej akcji, że wiecie, że to grube pieniądze by normalnie musieli zapłacić za taką promocję. Bo, bo, bo widzicie, no kurde, ludzie jakby chcą tego, żyją. Jest to entertainment. Dla mnie to też jakaś rozrywka, <laughs> też się pośmiałem trochę, aczkolwiek, tak jak mówię, spróbowałem to jakoś ocenić.
Nie wiem, czy fajnie, czy nie fajnie. Co nie zmienia faktu, że absolutnie jakikolwiek jest, powiedzmy naprawdę, ktokolwiek z nas, nie? To nie zmienia faktu, że staram się raczej oceniać i, i starajcie się oceniać daną twórczość, nie? Bo owszem, kochamy artystów za całokształt, nie tylko za ich wytwór, czyli za to, co stworzyli, ale również za to, jacy są, jakie mają poglądy i, i co sobą reprezentują, tak, to jest oczywiste. No, ale absolutnie nie mam z tym problemu i za chwilę włączam płytę Bedoesa i sobie będę słuchał, nie? I, i, i wiecie, i, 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 i czy tam chłopak ma pychę, czy, czy, ma, czy, czy nie ma pokory. Halo, dwadzieścia, jak ja byłem w jego wieku, kurde, kochani, to ze mnie kipiało pychą po prostu, wylewała się. Ale myślę, że ważne jest, żeby wyciągać z tego jakieś wnioski. Betty wyciągnął bardzo szybko, zobaczcie, od razu Instastory, że go poniosło, że w emocjach, że nie powinien. I to jest, kurde, props, nie? No, siemanko!
Cześć.
Co?
Ty wiesz co?
No.
Nie spodziewałem się, że tak szybko przyjedziesz.
A czemu?
I musimy ten...
No.
Musimy jechać po jakąś tą kawusię i kanapeczkę.
Po co?
No.
No tak, no pewno, no jak?
No, no.
No proszę ciebie.
Bo ja trzy godziny spałem, nie?
Aha, ty wróciłeś z tego Elbląga?
No, no.
No.
Te, teleporter.
No.
O, B M W Olszowie.
A wiedziałeś, a bo... Aha.
Ale jaki kolor tej.
Dziki, nie?
Taki o, oczojebny, ja bym powiedział.
No oczojebny, no i co sądzisz o tym kolorze?
E, oczojebny.
No ale byś taki przyjął?
Wiesz co? Wiesz co, i na, dla kobiety tak chyba, nie?
No ja nie wiem, nie? <laughs> Ja ci powiem, że jak ja Słuchaj, ja ci powiem tak, jak oni mi dali ten samochód i wiesz, i same te czarne i białe stoją, nie?
Mocny jest, no. No.
I jeden ten, i idę z Krzychem i on mnie do tego prowadzi, ja mówię, really?
A ty, a ty skręcasz, nie? A ty skręcasz.
A ja mówię, no hit, nie? Ale autem się fajnie.
Ale ty, ale fajne auto ty.
O kurde, zapomniałem tu.
Co to?
Makaron.
Tak, mieliśmy pokazać.
No, mieliśmy pokazać, co trzeba, co, co, pojemniki, no.
Pojemniki na makaron.
Ale nie, tu masz.
Tej, a kiedy... A, uuu.
Guzik.
Ty, a kiedy zaczynamy Wigibasy?
Vlogmasy.
No, Vlogmasy.
No, vlogmasy. No trzeba będzie zacząć nagrywać tak koniec listopada, żeby od pierwszego grudnia ruszyć.
Ty, ale to jest duże auto tej.
Ty, a czemu ktoś tego nie zabrał? Jedna bluza, druga bluza.
Kurtka, to twoje wszystko.
No. Dobra, a ja chcę herbatę.
A, jeszcze nie wybrałem. Widzisz?
Jeszcze nie. Tej zobacz to... Tap ma kamerę jakąś.
Co?
Jak to zro... Jak to zro... Tej, zaczekaj.
Śledzą nas tej.
Ale jak Tap to mógł zrobić?
To jesteśmy poza, czy to jesteśmy my?
No my. No przed chwilą.
No jak przecież on tam już nie mieszka tej.
Te, jak ty to zrobiłeś, Tabik? Przecież my vlogujemy. Te, jak on to zrobił?
Nie wiem, tej nie mam pomysłu.
Psychofan nasz może jakiś?
Ta, tam jest taka kamera na śmietnik tej skierowana. Może jest podłączony do tego.
O. English breakfast will. Dodaj do zamówienia.
To nie, to ty wziąłeś po prostu dużą, a nie zwykłą.
O, dużo, no. A ty teraz coś jesz jeszcze?
Ja sobie coś zjem, no. A ty coś chcesz?
Nie, no jak takie żarcie tej człowieku.
To jest dobre.
M- małe? No, double.
No. Tylko nie wiem, czy za małe nie jest czasami.
No to weź wieśmaka.
A to co to jest?
Jalapeno. Cheeseburger, hamburger. Chicker jest dobry. Kurczaczek.
To go wezmę.
Dobra. Zes...
No, zjem to.
Tak?
Ziomuś, no mieszkałem tam, wiesz, chyba z naście lat, nie? To to tak się od razu y, wyciąć człowieka nie da, wiesz. Korzenie tam zapuściłem i jeszcze coś tam rośnie chyba, jeszcze jakieś mam, wiesz, wtyczki.
Ale hit tej.
Vlogujcie dalej, pozdrówki.
<laughs> Pozdrawiamy Taba mocno i serdecznie.
Ja pierdzielę.
Ale hit to był, jak on to zauważył?
No ma tam, tak jak mówi, może.
No, jakąś wtyczkę se zostawił.
O, zobaczcie, normalnie, nie? Remol poszedł do kibla, nie? Normalnie. Szkoda, że ma gorącą herbatę, nie? Już by wziął ten kubeczek. Tutaj bym mu zrobił dziurkę małą. I on jakby przyszedł i by się napił, nie? To by się cały ob oblał. Ale nie zrobię mu tego. Co wy na to? Jedziemy do B M W. Jak będzie wyglądał.
Zwariowałeś, nie, teraz? Że wpadłem na ten pomysł, nie? Wiecie, co zrobiłem? Zostawiłem specjalnie kamerę i wiedziałem, że coś nagrał, <laughs> nie? Pierwsze sprawdziłem, co nagrał na kamerze. I se ze spokojem wypiję.
Ale dziurki nie zrobiłem, oszczędziłem cię.
No. Ale mówię na bank coś, już widziałem, jak tu przychodzę, ty taka mina niby, że... No. <laughs> Czas y, pokazać trochę tej motoryzacji, nie? W tym vlogu. Bo ja nie wiem, czy wiesz, ale myślę, że do tego, mo- do tego momentu vlog ma gdzieś z dwadzieścia minut.
Tak. A... Ty słuchaj, bo ja już się trochę pogubiłem. Kto w końcu bierze tą jedyneczkę? Ja czy ty?
No ty.
Ja biorę.
No.
No dobra, no to po każdym naszym filmie przychodzi.
No. No. Tak, ale ja ci powiem szczerze, nie?
No.
Bo to kurwa chcę powiedzieć tak tutaj publicznie. Przejrzałem tego Instagrama.
Mojego?
Tak, całego wczoraj.
I co?
E, I ja uważam, że ktoś ci zrobił yy, numer. To, ty, o, ktoś ci kupił tych followersów.
Na urodziny?
Nie wiem na co, ale już ci tłumaczę.
No.
Jak wejdziesz sobie w tych, wejdź sobie teraz w te osiem tysięcy tam twoich followersów, to owszem, są, yy, są również Polacy, ale jest od groma jakichś yy, Arabów, Chińczyków, wiesz, jakichś takich, kumasz o co chodzi.
No, wchodzę.
No weź sobie to zobacz.
A jest, poczekaj.
No, to nie są Polacy. Dobra, jedziemy po nową furę z Rentalsa.
Ale jaja. Ta. Ale jeszcze nie odbieramy.
Nie, od, wynajem, wynajem, tak, tak.
A, odbieramy! Ta, wynajem.
Tej, zobaczcie, jednak ten jest inny kolor niż ten.
A rzeczywiście tej.
No.
A co to jest za furka?
My ją chyba jeździliśmy już, nie?
M trójka?
Tak mi się wydaje. Ładna, nie?
Uuu.
Takiej nam nie dadzą chyba.
Nie, ja myślę, że oni ją przygotowali dla nas.
Co? Tak myślisz?
M trzy, no.
No. Dobra, wchodzimy, działać, zaczekaj. Mam drugą kartę, bo my tu mamy trzy procent baterii, kurde, zmieniam.
A masz baterię?
Tak se kminie, nie? Czy jako kryzys wieku średniego nie powinienem y, mieć takiego na przykład też w, w garażu, takiego, że na przykład stwierdzam, że mam kryzys i wtedy sobie wsiadam i jadę. Co sądzicie? Piękne. My już go oglądaliśmy z Dominem. dziesięć sekund dach, jak pamiętam, się zamyka. Mega to wygląda. Ale w ogóle, słuchajcie, właśnie wpadliśmy na doskonały pomysł przed chwilą. Eee, nie, nie będę o tym pomyśle mówił. Nie, ale to jest sztos pomysł. Sztos po prostu. Sztos. To jest piękna rzecz też, nie? <laughs> Tu są same piękne rzeczy. I po, a patrzcie jeszcze tego. Biała per, perła. Patrzcie to. Patrzcie to. <laughs> Rozmiar!
No.
Zawsze to było twoim marzeniem. Zrób to teraz. To scena aktorska.
Tak. Tak?
No.
Dobra, to czekaj, bo ja, ja muszę, że idę do niego, wiesz.
No. No. Co robisz?
Jadę po bułki do Biedry.
Parał! I jest X siedem. I tak se polatamy. Proste. Cztery. Czyli benzynka, tak? Czyli benzynka to jest, nie? Benzynka!
Tak. To jest benzynka?
Ja wyczytałem, że to ma sześć przecinek trzy do sety.
Ja trzysta trzydzieści trzy konie.
No i mimo, że trzysta trzydzieści to ma wysoki ten obrót ty, tych niu, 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 niu.
Moment, newtonometrów, tak?
Dokładnie, elegancko, ale tu jest opona. Kozak.
Pokaż. Można rozwalić tą felgę?
Co?
Nie, tu masz rant. Tu nie rozwalisz.
No i... Ale tym będzie moja żona jeździć.
Tym?
No, to jest to możliwe, nie?
Wow, może ja ją będę woził przez pierwszy tydzień, co?
No, ale sztos, nie?
Elegancko. Ja cię... No to jest, ale to jest pikuś, patrz teraz to, jak to w ogóle otworzymy.
No.
To i teraz patrz to.
To masz tutaj.
Dobra, ale...
No ja ci schowam tą roletę, bo tu jest rozłożona.
No, ja nie chcę tej rolety, dokładnie. Weźcie w ogóle te ro... Aha, tak chcę zrobić.
Nie, nie, tą ci schowam.
Okej.
A, tu ma, to jest siedmioosobowa wersja.
I tutaj wtedy robimy cyk.
No tak.
Ja tej.
No.
Weźmiemy.
Czekaj.
Jedno. Tej, możemy przyjechać nad morze razem.
Obydwie weźmy.
Nie, nie, tą jedną, tą jedną.
Tu jest jedna jest do schowania.
A, jedną można schować, okej.
Ona tu ma schowek swój, nie? No, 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 to, to znam.
Okay. Wow.
To ten patent znam.
Co tu się wydarza znowu?
Dobra.
Ty, patrz ty.
Tu będę chował widzów niegrzecznych, jak będą hejtować.
I?
Ja?
Rozmiar, tu będziemy im wsadzać.
No.
Co? Podjazd pod nich, nie?
Ta.
Wjeżdżasz do kufra, już cię nikt nie zobaczy.
Uwaga.
Uwaga.
A, i tu masz wszystko.
No i wiesz, teraz mogę widzom powiedzieć, bo jest taki plan,
Ty. No.
żebym zamienił X sześć na tą X siedem. I to jest ogólnie temat tego całego vloga.
Aha.
Czy mamy wymienić X sześć na X siedem?
Wszystko albo nic, byle biec przed siebie.